Siemano, z tej strony Paweł, tutaj ze mną gra Todi, Kamil i Razer. Będziemy grać w Farming Simulator trzynaście, jak tu widać. Dzisiaj zajmiemy się ee, młóceniem, tak, na żniwami, tak właśnie.
Żniwem, żniwami.
Także po kolei. Pracowaliśmy długo na tej farmie, no w kupę, kupę czasu nam zeszło, zanim um, z tych dwóch, trzech pól uzyskaliśmy tyle kasy, aby kupić sobie porządny kombajn, bo nasz stary niestety tak się rozsypał, że szkoda mówić.
Będziemy mówić.
No to się chłopaki zwijamy, no nie? Tutaj jeszcze wam potwieram.
Zejdę do kombajnu.
Dobra, to co kto ma robić lepiej?
No kto ma co robi?
Mów.
No.
Ja będę młócił chyba, co?
No, dobra, to, to wyjeżdżamy.
Czekaj, wrócę, kurwa.
No.
Ktoś mi, a ktoś podepnie ten header?
Nie wiem, kto miał się podpinać.
To ja mogę header zawieźć. No w sumie nie mam nic lepszego.
Ja, ja muszę powoli wyjeżdżać, bo mi tutaj...
Dobra, ja jeszcze tego podepnę, poczekaj.
A znowu lipa na tych korytarzu.
Ej, nie wyrobisz. Możesz mieć problemy ze skręcaniem. No ale jak tam chcesz.
No jak coś to weźmiesz, podczepisz. No ja właśnie koguta przejechałem na no. Ja sobie wysiądę tam.
Weź mi stuknij, stuknij, stuknij.
Je tam.
Ten się zaklinował.
Kurde, panowie, traktor mi się popsuł.
<laughs> No jeden się zaklinował, no ale dobra.
Po, potrzebuję pomocy.
Kamerzysta nie widzi, to można trochę pomóc.
<laughs>
<laughs> No właśnie.
O, o, o i poszło, i proszę bardzo. Teraz ja się zaklinowałem.
Kurde, panowie, bo mi się <laughs> ryje w miejscu.
Co się tam stało tobie z tym takim?
Pan kamerzysta się odsunie. Nic nie widać.
Mam pomysł, problem, bo ciągnikiem nie mogę wyjechać.
Mam podobny problem.
Skrzynię zblokował.
Czekaj, coś tam popukam, może wyjedziesz.
Aha, wiem dlaczego.
No.
E, to di, weź wsiądź ciągnik, hamulec ręczny mi ściągnij.
No.
Mać.
Proszę.
Tomek musi mi wejść.
No i co? Po co?
Spatrzcie.
Spację naciśnij. No i teraz może jechać, a ja nie mogę, kurde, bo mi hamulec ręczny blokował.
Aha, nie masz spacji?
Dobra.
Dobra, spoko.
Nie, ma. <laughs> Tylko mi. Tylko że to admin musi odblokować, no niestety. Dobra.
Aha.
Dobra, to, to jedna jedenastka, nie?
Dobra, lecimy.
Tamto, a później będziemy jechać już tam za koleją.
Dawajcie, pociąg.
Oj, będzie lipa chyba.
Wyrobisz.
Weź mnie ktoś pieprzni, bo kurwa jebany tutaj ten mnie zablokował.
Łomu nie wziąłem! Ty, kura mi lata pod kołem, no niedobrze.
Próbowałem uwolnić kolegę i oczywiście ugrzęzłem.
Niestety, tak się zdarza czasami.
Dobra, to ja, ja, ja jadę już.
No. Chuj.
Aha. <laughs> W takim razie to...
To ja może lepiej restartnę sobie tego, tego ciągnika, bo coś nie pykło chyba.
Jedź, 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 jedź.
Czekaj.
U.
Musi tak zrób.
Eee, ciebie to dziś chciało?
Szlak mnie złapał.
Ciebie to dziś. No. Tak. Yy, Kamil, lepiej, żeby tego nie było widać. <laughs> Jeździmy jak piraci normalnie. Ja po słup...
Sorry, ale mój, mój kombajn z tą przyczepą, wiesz.
Nie, tak, a ja we słupek wyrobiłem, nie?
Dobra, ja się rozłożę tutaj na tym, tutaj na tym polu, to nie wolnym.
Dobra, spoko.
Się rozłożę.
Chyba nie to...
Fajnie.
No, to ładnie, fajnie jedzie. Kopcisz, panie, tą trzydziestką? Kopcisz?
Ty, ja nie wiem, czy ja będę na słomę kosił, czy nie.
Jedź pan.
No, no i zaczynać, czy nie?
Korek.
No koś pan, koś, koś pan, koś.
Zagrażacie innym uczestnikom ruchu. Co to jest?
A ty bez kierunka nas wyprzedzasz.
O kurwa.
<laughs>
Ja słomy nasypałem na asfalt.
Poje. Dobrze, jedź, jedź. Jedź pan. Tomek, nie mów mi, że to jest siedemset siedemdziesiąt.
No, siedemdziesiątka to jest. U nas tym headerem dziwnie wygląda, no ale jest wszystko okej chyba.
Się nie męczy.
No właśnie, przynajmniej ma więcej mocy na mniejszy header.
Kurde, dać wam coś zamówić. Dać wam coś zamówić.
Ja tego nie kupowałem, wiesz.
Tak. Zespoły omłotowe mają lżej i wszystko.
Najlepiej obwinić hosta, no bo czemu nie? No to tak.
Wiesz.
A.
A, to jest swoją drogą.
Ja muszę w kukurydzy wyjść.
Aha.
<laughs>
Sprawy fizjologiczne. <clears throat> Kurwa, osiemdziesiąt pięć nie zgasiłem. Ropę ciągnę.
A później będzie holować trzeba.
Jak tam, Kamil? Spokojnie jeszcze wejdzie, nie?
No, jeszcze. dwadzieścia cztery procent to jest. Będę migał kogutami, jak będzie już. Weno, wyjdź, bo cię skoszę. A robię na słomę, więc wszystko wleci.
Profesjonalista, tak?
Ła. O, drzewo się nie odepnie. No, teraz wyjadę i...
Dobra, nagrywaj jak się sypie.
No wszystko się nagrywa.
Zaraz, dziewięćdziesiąt siedem procent jeszcze.
A, to...
Dobra.
Krzaki tutaj są pierdzielone. To tu w ogóle te krzaki?
Wykręcaj Kamil, wykręcaj, no, no, no. Poszedł.
Z drewnem.
Trochę trawy żeś chyba tylko.
No to...
Ile masz procent?
Tuwa.
Stuwa. Oj, Przemek, nie wiem, wyrobisz?
Dobra. Nie no, cofać nie potrafi. Dobra, sypię. O, za daleko.
Cześć, cześć, wyłącz to sypać.
A, bo wysypuję za ten. Pół na pole poleciało, więc co.
Ty.
Hamulce nie działają.
Czekaj, ja teraz otworzę i...
Cześć, cześć. Cześć. Nie tak, nie. Zamknij tą rurę, zamknij.
No jest.
Przemek, nawróć jeszcze raz i stań tak tutaj między tą...
To weź otwórz teraz.
<clears throat> Między słomą.
Otwórz.
Właśnie, żeby na ten pasek słomy najechał, by byłoby najlepiej. Tak jak on teraz stoi, to...
Nie, nie ten, nie ten, dalej, dalej.
No otwórz, bo nie widzę.
O, skręca. O, dobrze, i teraz prostuj, prostuj.
Otwórz, otwórz rurę.
O, teraz będzie dobrze.
Właśnie nie. A nie, idealnie będzie. Dobra.
Stój.
Rr, odejdź.
Wiesz,
Chodu. No bo nie pojadę.
Aha, jo, już widzę. Mnie się wydaje, że źle mówiłem ci między paskami.
No jeszcze źle.
Uuu, leci.
Ty weź to wyłącz, bo leci na pół.
Zaraz, już wyłączam.
Kto to będzie zbierał? Kto to będzie zbierał? Bo ja nie będę.
A, kurczę no. Ci gubię, bo tutaj za dużo przycisków w tym kombajnie jest. W Bizonie tylko wajchy była, a tutaj o piętnaście przycisków. Cholera wie.
Dobra, to już syp teraz. Trudno.
No, a to ja robię.
No jeszcze nie ogarniasz, widzę.
Tego?
Tego kombajnu.
No wiesz, po Bizonie, no to trudno, żebym ogarnął. Dobra, jest idealnie teraz sypię. Dobra, no ale za dużo nie wysypek, niech ktoś jeszcze podjedzie, bo on już ma pełną przyczepę.
Ile masz?
Sto.
No ja jeszcze pięćdziesiąt trzy procent mi zostało.
A to już jadę. Uff. Kurwa, muszę czekać, odpalić, czekaj, to nie jest takie...
No trzeba tam chyba z kablami coś zobaczyć, bo ledwo, ledwo odpala ten twój ciąg.
No.
Akumulator trzeba zmienić, bo chyba szwankuje już za bardzo. A kopcisz?
No kurna, no jak targaliśmy tyle pola, co trochę, to...
Dobra.
Dobrze?
Bardzo dobrze.
A wysypię.
Trochę do przodu jakbyś mógł trochę podjechać. Dobra, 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 dobra. O, na środek idealnie. Jeszcze mi zostanie, więc bo będę musiał kosić dalej.
A obrócimy spokojnie. Już.
Trzydziecha tylko jęczy.
pięć procent, sześćset pięćdziesiąt kilo mi zostało.
A to z pół litrów. Dobra. Ja po, po kultywowanym, ale daję.
Dobra. Ja koszę dalej, to nie? Czekać.
Tak, tak, jedziesz, jedziesz, panie, jedziesz. Ja trójeczkę
A gdzie to się wysypuje?
Doganiam cię, więc uważaj.
i ogień.
Nie widzę, więc lecę dalej.
I ogień.
Gdzie to się wysypuje?
A tam za stodołą, za garażem.
Tam ho, ho.
Hmm.
Dostała przepustnicy jedzie. No, powiem ci, już prze, przeleciał ten, ten dym, te sadze wszystkie wypieprzyło.
Już przynajmniej nie ten.
O kurna.
Co się tam dzieje? <coughs>
A, bo se zapomniałem.
Co zapomniałem?
Nieważne.
Nie wjechał gdzieś do krów albo coś.
Właśnie nie, tak pociąłem, tak się rozpędziłem tym, że przejechałem.
<laughs>
<laughs> Ale dobra, zawi- zawiozę do gorzelni, nie?
Nie.
Będzie na ropę.
Niech tam...
Chociaż.
A na ropę, niech nam wódkę tam robią.
Na, na ropę się zwróci cicho.
No, wódkę przynajmniej zrobią dobrą.
A to, to, to po żniwach nam może dadzą. Czekaj, zobaczę, ile ton wyszło. O, yy, osiem pięć poszło.
Niech dadzą tyle wódki, ile tutaj.
osiem pięć z przyczepą, kurna. Dobra. To gazu i ogień. Jedziemy, jedziemy.
Ale lipa. Nie no,
Dawaj.
radzę.
To sypiem, sypiem, sypiem.
Nikt nie widział. Dobra.
No właśnie.
A co już obróciłeś trzydziestką?
No.
No już podjechał.
No to tak szarżuję tą osiemdziesiątką tym.
Jeszcze kopci. Jeszcze mu kopci. Jeszcze się nie przepaliły sady.
Co, w trzydziestce?
Tak.
A, ale tam to, to już wiesz, od tej roboty to trzeba powymieniać te wszystkie
Obydwa, obydwie kopcą, jak nie, jak poparzymy. Trzeba w ogóle remont w niej.
Pierścienie.
uszczelki, kurna, pierścienie, tłoki niektóre.
Remont trzeba w niej zrobić.
O czym wy pierdolicie?
Panie, bo ty, bo ty nigdy silnika nie widział.
Nie w temacie.
<laughs> O kuba, pieszy na pasach, ja pierdolę, bym się, nie wiem.
Naprawdę.
Tam trzeba ta cenzura. <laughs>
A pip.
A co?
E, pi, pi.
<laughs> Taj. A pip, pip. I cały czas tak.
Kupi. No, ta.
Uwaga, dzieci oglądają.
Kupi, kuba.
Tu są dzieci.
O, kupi, kupi.
Dzieci też to oglądają.
Ta. To by,
To niech się uczą.
Tak.
słuchaj, to będziemy mówić kupi.
I to kupi.
Kupi, kupi. No bo masz Q, no wiadomo, i pi od
I tu.
Ale o, o jakie Q?
razu, nie?
Nie rozumiem. <laughs>
No kuku, kukurydza.
No kuku. <laughs> A kuku.
A kuku. Żelki takie kiedyś były.
No.
Dobre były.
No.
Jak z Biedronki.
No.
<laughs>
Co z tego?
Trąki.
Biedronka jest dobrym tym.
Przemek, nie szarżuj pan tą trzydziestką. Łoś się wyrobił, pa. Cwaniak. Ile tam masz, Kamil?
sześćdziesiąt sześć procent. O, drzewo.
sześćdziesiąt sześć?
Mieszczy się pod nim?
No nie wiem, no nawijaj pan, nawijaj. Ja muszę z drogi zjechać, bo...
No bo jeszcze ktoś się w ciebie przycedzi, to wtedy.
Bo ty, ja miałem farta, bo zauważyłem pieszego, bo mi zaczął włazić na pasy, nie? A tak się rozpędziłem, że...
No, spadać.
Że kurde nie wyrobię, nie? Ale wyrobiłem. Dobre ha...
Może chcesz się Paweł...
Dobre hamulce ma.
Może chcesz się Paweł później zamienić, to?
No chętnie, na, na jęczmień to ja pójdę.
Dobra, nie ma sprawy. Ja jeszcze no dwa paski chyba przelecę.
Ja... A ja mogę na rzepak iść.
<laughs> Współczuję. Tym kombajnem to współczuję. A szczególnie z tym headerem, jak nie wjechałem.
Ty, ale ty nieźle się zbiera w tył, kurde. Jak dasz pizdę to...
O! Jezus, stój! Dobra.
Ale dobre w tych trzydziestkach, żeśmy te fotele wymienili.
A patrz jeszcze na ten bajer.
Gdzie? O kurwa.
Patrz, widzisz jak kabinę szybko założył?
Ty kurwa, w kieszeni trzyma.
Dawajcie panowie, bo mam sto dziewięćdziesiąt dziewięć procent, a do stówy nie...
Już lecę.
Przemek, dawaj, zasuwaj pod niego. Ty już ostatni pasek lecisz. O ty.
Patrzą na drogę, tak.
Kuba!
Gdzie? Nikt nie jechał.
Patrzą na drogę w polu.
Wjechał pod niego. Dobra, że ty tego nie, nie widziałeś, to może lepiej.
Tu ja jeżdżę. Koniec. Muszę dogonić tego dużego.
Dawaj, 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 zawijaj, zawijaj go. Dawaj, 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 dawaj. O, dobra, dobra, o, idealnie. Stój! No do tyłu trochę jakbyś mógł cofnął. Okej, dobra.
Hamulce.
Dobra, ty tam nie cofaj tyle, bo mnie...
Pukniesz go i mu lampy powybijasz.
Znaczy koło może pokrzywi, nie wiem. Ale nie, ja przyczepię zbiję, to to wiesz. Już?
Mhm, jeszcze.
Poszli.
To poczekaj, może ja dojadę do końca, to skoszę.
Czy nie, dobra, podjeżdżam, dobrze podjeżdżam? Ty.
Za daleko.
Ale za daleko od rury, czy ja, bo nie widzę.
No, on w ogóle sypać nawet nie.
Aha, dobra, to czekaj. No to...
Jakbyś podjechał przy tym pasku koło mnie.
No to podjedź trochę dalej, nie? O.
O, teraz tak jedź prosto, teraz wyprostuj jedź.
Dobra, to będziemy sypać w drodze.
No ale nie no, nalej, na pole się wysyp.
Aczkolwiek... Się. Cześć, stój, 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 panie.
<laughs> Do kabiny mu nasypałem.
Bo u mnie na czwórce za szybko jeździ. E, ale u mnie na czwórce za szybko jeździ, mówię, żebyś stanął, nie?
Czy miałem jechać?
Syp! Nie jedź. Ten lekcja mógł mieć sypanie takie bardziej prostopadłe. Dobra. Trójeczka i ogień.
Jeszcze będę miał trochę. No uważaj tam, żeby tam tego nie wpierdzielał. No to ja skończyłem.
No to Przemek cię rozładuje, no.
Już lecę. Zjechałem.
Ten jak kopci widzę aż stąd. Powiem tak, Lexion z tym headerem dziwnie wygląda, no ale...
Prawie jak dominator.
<laughs> No. No teraz kręć, dobra, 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 stój. O, idealnie. No to by było na tyle.
I tak to się nie nagrywa.
Mam ci podjechać, Paweł, pod ten, pod jęczmień? Nie.
Tak, tak.
No, na ulicy go nie zostawię, to ja podjadę od...
No nie, no podjedź tam. Ja już wysypuję do silosu, także...
Macie inną robotę, bo ta mi się znudziła trochę. Robota.
Wracaj tam. Czemu, czemu od środka zaczynasz?
Taki był wjazd.
<laughs> Ja pierdzielę.
Nie no, przecież to nie zależy. Co, co ci to szkodzi?
No nierówno idzie.
Po- Powinno się od środka kosić.
Ups.
Od, od środka?
Ale ty trzcin.
Tak, bo zwierzyna dzika jest, sarny.
Widzicie, jestem doświadczonym, kurde, kombajnistą.
Ale nie od środka tnie.
Ale jak to trzeba kosić od środka?
Nie wiem jak ze zbożem, ale z trawą tak jest.
Ha.
A czemu?
No bo tam są jakieś dziki, sarny, jakieś dziki, no ogólnie dziczyzna.
Ha, i to się wypłacza na bok, tak wtedy.
Mhm.
Ale wiesz, jak, jak masz łąkę o szerokości dziesięciu metrów, to nie będziesz jeździł po środek, nie?
Mm, zawsze ile by nie było.
A co ty? Jak, jak, ile ta trawa będzie miała meter może?
<laughs>
Nawet nie. Pół metra nieraz rośnie i, i koszą od razu, nie? Patrz, ale Tomek to już obrobił pół pola, nie?
Wezmę tą tego traktora z tą przyczepą, bo ja...
A stąd tu będzie startował, tak?
O, stój, potrąciłem go prawie, no patrz.
Czekaj, bo mi się odpali, to, to, to nie sobie.
Fajnie, że on szybko rusza do tyłu, to jest zajebiste.
No podniósłbyś ten header, co? <laughs>
A podnosi się?
No nie.
Nie wiedziałem.
No ale żeś teraz zostawił, o jest.
Ups. Szybki wsteczny i już jestem na przodku i mogę za...
No ta trzydziestka pod górę ma słabo, co?
Ha, podnoszę, podnoszę.
Eee, Przemek! Cholero, powinieneś już zginąć.
<laughs> Powiem tak, to się, chcesz się zamienić to osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć pod ten, tą, pod tą talerzówkę?
Rozerwie.
A ja ci dam, <laughs> a ja ci dam trzydziestkę.
A wiesz co? Czekaj, tylko odpalę.
No to nie ma sensu tą trzydziestką tutaj, bo ona się dławi pod górę.
O, przyczepa mi ucieka. Przemek łapią. Dawaj kamień, prze, przepalić ją trochę. Ale opuściłbyś, a potem.
Obrać. <laughs>
Dobra. Dawaj, dawaj tą przyjechę, pojeżdżę se w końcu. A piętnaście litrów mi tu zostawiasz, no wiesz co.
Wie, no i hamulce ma słabe. To mi podczepi. Dobra, tamty już wysiądę.
Ręczny zaciągnij i wysiądź.
Ła. Uj, ale żebym to... O ja.
Ile tam, Tomek, masz tych procentów?
pięćdziesiąt jeden dopiero.
Ja pierdzielę, ty.
A gdzie ty pojechałeś?
Jedynką jechać. Jedynką muszę jechać.
O, zobaczysz Polak.
Ups. Dobra, nikt nie widział.
Duży areał.
No właśnie problem w tym, że widziałem.
No co, ja jeszcze nie mam prawa jazdy, no.
I ktoś tą przyczepę... Ktoś tą przyczepę może wziąć, bo w nią wjadę.
Dopiero robić będę.
To żeby najlepiej się nie spalił, bo odszkodowania nie będzie.
Co się stało? Spaliło się coś.
No na szczęście nie. Dobrze, że zaawansowany ten kombajn, ale zjarać się może.
Mam gaśnicę, spokojnie. Wystarczy.
A, mhm.
<laughs>
Może, może na, opo- na koło wystarczy, żeby zgasić.
A kurwa, bo tego się inaczej gasi, ja zapomniałem.
Nie wiem, co poorał ten.
Dawaj Kamil, dawaj, dawaj, jedziesz, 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 panie, jedziesz.
E no, ty.
<laughs> Parę.
No.
Zatalerzowałem go. Wiem, idzie się.
O, tak przez chwilę, że się dorwałem do kombajnu. Tu są takie bariery, panowie, że... O, proszę bardzo. Dwa.
Gdzieś to nie jest bizon.
No, mogę kamerkę sobie włączyć na header i nie muszę wychylać, panie, mogę siedzieć i sobie patrzeć. Bum, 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 bum. No.
O, dobra, podjedź, podjedź jeszcze do tyłu. Byś od razu wysypał. Chyba że ci się z...
A co tu jest? Jesteś tu?
No jestem.
Tak, na kamerce cię nie widzę.
Czekaj. Powinno pyknąć.
Dobra, widzę rurę jak ten. Muszę się cofnąć.
Nie, było dobrze pójść.
Dobra, już widzę, sypię.
Nie wiem, czy wiesz, ale to w gestii tego podjeżdżającego to jest, żeby dobrze podjechać, a nie kombajnu.
A, kombajn też pomaga, kombajnista.
On to tylko, on to najwyżej co może do przodu i do tyłu pojechać, żeby rozprowadzić po przyczepie i tyle.
Zwykle nie. No właśnie, przegrałeś. Pełno mogę.
Nie bój się.
Widać jak gówno.
Bizon, bizonem cię kosiło i to nie raz. Ja nawet se głowy nie zawrac-, ja nawet se głowy nie zawracałem, żeby jakoś się ustawiać.
I tam.
Miałem takiego porąbanego gościa, który podjeżdżał, że raz mi podjechał. On dobrze, wszystko jest na pewno, to nie? Z dwie tony na, z dwie, z dwie tony, z dwie tony, no nie no, z tonę na, ze zbiornika wysypałem na, na ściernisko.
Nie było.
Sam później łopatą biegał i zbierał to.
W każdym razie zapraszamy do następnego i subskrybujcie, lajkujcie, motywujcie nas. Myślę, że dzięki temu następne odcinki będą jeszcze bardziej żywsze. Nie, Kamil?
No dokładnie, papkujcie łapkami w górę. <laughs> A to zawsze jakaś motywacja dla nas, żeby odcinek był jeszcze lepszy.
Like. Tak, zawsze, zawsze, bo... No właśnie. Także trzymajcie się i no.
No siemanko.